Bardzo dobrze, że rozpoczęła się debata na temat podniesienia wieku emerytalnego. Jest to niezbędne i jest to pierwszy krok do podniesienia aktywności zawodowej Polaków, do tego, aby zrównać szanse kobiet i mężczyzn na rynku pracy i do tego, aby nasze emerytury w przyszłości były wyższe. Nie możemy pozwolić sobie na to, aby blisko dwadzieścia siedem procent swojego życia spędzać na emeryturze. Musimy być coraz bardziej aktywni i to działanie w tym pomoże. Ważne jest jednak, aby reforma emerytalna odbywała się w sposób zaplanowany, aby była wpisana w pewien pakiet reform społecznych. Wiele działań można w tym zakresie podjąć. Jednym z nich jest wprowadzenie na przykład bonu opiekuńczego, który przysługiwałby osobom zajmującym się osobami niesamodzielnymi, ale także osobom zajmującym się małymi dziećmi. Takie rozwiązanie funkcjonuje w innych krajach europejskich, podobnych kulturowo do Polski, i okazało się najbardziej wydajnym sposobem na prowadzenie takiego rozwiązania.